Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci!
Witamy serdecznie w naszym kolejnym leśnym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek numer 3 z naszych leśnych, spacerowych pogadanek. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
Przyszedł nam pomysł do głowy, aby omówić naszą pierwszą podróż, ale taką na własną rękę, samolotową pierwszą podróż.
Zapraszamy do spaceru.
Ale oczywiście zanim zaczniemy opowiadać, to wy zostawcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i co? I nie przedłużając, startujemy!
Pierwsza nasza samodzielna podróż. W ogóle jeszcze zanim się odbyła taka pierwsza samodzielna podróż, w sensie no na własną rękę, że zorganizowaliśmy loty i tak dalej, to też nawiązując do komentarza, bo w poprzednim naszym odcinku, #2, <laughs> sprawdzajcie, ktoś się właśnie pytał o to, gdzie była nasza pierwsza wspólna podróż. No, pierwsza wspólna podróż to był Świeradów Zdrój, słuchajcie, w Polsce.
Tak, pierwszy wyjazd, no.
Tak. Pych razem, tak. O, czekajcie, bagno, musimy przejść przez bagno.
Znowu, jeżeli chodzi o pierwszy wyjazd taki samochodowy, no to zagraniczny, no to był Liberec, Czechy.
A no tak, no, bo to było łączone ze Świeradowem Zdrojem.
Ale taki stricte nasz pierwszy wyjazd zagraniczny,
To był autokarem.
ale nie, chodzi mi o samochodowy. Nasz pierwszy to do Harrachowa, też do Czech, prawda?
Aha, no, tak, tak.
A
A o taki dalszy jakby, bo my do Czech mamy dość blisko. O taki dalszy to było Kokino Nero, to jest miejscowość w Grecji. Wtedy jeszcze jechaliśmy autokarem, to było z fanklubem, nie?
tak, 30 godzin autokarem.
Z biurem podróży. Nie. No i to była taka pierwsza nasza wspólna wyprawa, rok 2013 to był, mili państwo.
I to jeszcze były czasy, gdzie można było naprawdę upolować w mega atrakcyjnych cenach wyjazdy, bo nie uwierzycie, ale myśmy wtedy płacili 500 zł za osobę plus 50 euro za 12 dni pobytu.
No. Tak, tak.
Nocleg i przejazd, nie?
Ja cię, super wtedy to było, bardzo mi się podobało w Kokino Nero. Taka spokojna wioseczka grecka. Spędziliśmy tam naprawdę super czas.
10 noclegów tam mieliśmy, prawda?
Tak.
Bo 12 dni, ale no dwie doby dojazdu.
Ale super było. Kurczę. A jeśli chodzi o taką naszą podróż, którą sami zorganizowaliśmy, to też był w sumie w ogóle przypadek trochę, nie?
Tak. Ej, a gdzie my pierwszy raz leciliśmy samolotem z biurem podróży?
Szukaliśmy...
Także pierwszy w ogóle nasz w życiu lot. To nie była Tirana, w sensie Albania?
Właśnie próbuję to rozkminić. Tak, tak, tak. To była Albania, no na pewno Tirana. Zmiana rąk.
Pierwszy lot w ogóle, jaki odbyliśmy, to był właśnie lot do Tirany i to był pierwszy taki zorganizowany przez biuro podróży.
Mhm.
Też złapane na laście totalnie, kilka godzin do wylotu.
Później Albanię w ogóle też powtarzaliśmy, ale to wróćmy do tego, co myśmy zorganizowali.
Tak.
To był rok 2016 albo 17. No chyba 17 wydaje mi się, bo raczej tak, bo...
Chyba 17. Tak, bo 16 byliśmy w Albanii.
Mhm. O, patrz.
Hej, motylku.
Przewrócę? Zobaczcie, znowu mamy takiego ładnego motylka. Hejo! O.
Hej, hej.
Nie przeszkadzamy. Jest piękna, słoneczna pogoda, więc motyle się wygrzewają.
Znowu wracając do tematu. Oboje pracowaliśmy na etacie i chcieliśmy zrobić coś takiego po prostu kilkudniowego.
Coś...
Załatwiliśmy sobie jakieś tam...
No, ale coś też tak, żeby nam trochę głowy odpoczęły, nie? Że sobie tak myśleliśmy, że chyba jest dobry pomysł, żeby w końcu spróbować na własną rękę, bo czytaliśmy dużo o tym i słuchaliśmy i chcieliśmy też się sprawdzić trochę.
To był w ogóle test, bo nigdy nie kupowaliśmy biletów lotniczych.
Tak. No.
Nigdy nie leciliśmy z bagażem podręcznym, wiecie, te buteleczki, te sprawy, pakowanie, tak.
Tak. Jeszcze wtedy był większy w Ryanairze chyba, nie? Bo to Ryanairem lecieliśmy na...
Tak, wtedy było 10 kilo chyba nawet.
Mhm.
No ale ogólnie to było takie totalne wyzwanie. Znaleźliśmy tanie loty. Paula chyba... Tak, na pewno Paula wyczaiła.
No szukaliśmy po prostu, żeby było coś najtaniej.
Tak, no i że to była zima.
Zima to była, no.
Zima, tak, zima. Zima, zimno, a tam było stosunkowo ciepło, bo według prognoz u nas było na minusie, a tam było bodajże, jak dobrze pamiętam, prognozy pokazywały 10-12 stopni.
W porównaniu do tego, co było w Polsce. <laughs> No.
Zarezerwowaliśmy te loty i tak naprawdę wtedy dopiero dotarło do nas, co robimy. No i zaczęły się poszukiwania noclegów, wiecie, pierwsza w ogóle w życiu rezerwacja przez Booking.
Oj, były emocje. Były emocje, działo się.
Czy podać numer karty, nie podawać numeru karty, no.
Tak, no to takie było stresujące dość, bo jak człowiek nie miał doświadczenia, a też nie miał tak naprawdę się kogo zapytać za bardzo, bo wtedy jeszcze jakoś tak wielu naszych znajomych nie latało na własną rękę.
Nie.
Znowu jesteśmy na rozstaju dróg.
Tam nowe drzewo jest poskładane.
Jest nowe drzewo, ale to nie jest to, co wam pokazywaliśmy, to jest jeszcze na innym rozstaju. I tak to wygląda. Pogoda przepiękna, zachęcająca do spacerów i do przemyśleń.
A jest tylko 14 stopni według temperatury, tak.
Tylko? A odczuwalna jakby większa.
Bo słoneczko ładnie świeci.
Ja teraz żałuję, że bluzy nie wzięłam, tylko tą kurtkę.
Ja zostawiłem w aucie w kurtkę.
Dobrze, że cienko jest pod spodem. No widzisz, widzisz, ja mam cienką bluzkę. A nie chcę się przeziębić.
No i tak.
Zmiana perspektywy, co by nudno nie było.
Mieliśmy już bilety lotnicze, mieliśmy zaklepaną kwaterę, tak naprawdę w sumie to w samych Atenach.
Tak. Ja, pamiętam nasza kwatera. <laughs> Pamiętasz, myśmy wtedy spali w jakimś takim hotelu, gdzie była w ogóle winda, która wyglądała jak z jakiejś, nie wiem, szafy?
Tak, jak
Patrz ty, a to drzewo tak tu było? O, Ale chyba nie będzie widać. Jakby jest drzewo tam, tak z tyłu, ale chyba nawet nie będzie widać.
Powalone.
I całe w ogóle wyrwane z korzeniami. Ale chyba samo się wyhuśtało.
Raczej tak. No i to w ogóle to była ta winda, to było jak pół szafy. Ledwo weszliśmy w dwójkę z tymi nawet nie walizkami, bo to był bagaż podręczny.
<laughs> No, z torebkami takimi, no.
No ale dojechaliśmy na to piąte piętro czy któreś.
Mhm.
W środku było piekielnie zimno.
Tak, tak, tak.
No bo to była zima, wiecie, no. Ale co? Pierwsza misja. Rozkminić, jak włączyć ogrzewanie w klimatyzatorze. No i udało się. Pierwsze co, to wylądowaliśmy na tym lotnisku, wiecie, wielkie lotnisko w Atenach. Myśmy tylko raz lecieli z Katowic.
Mhm.
Później wlecieliśmy z Poznania, pamiętam to, że to był wylot.
A tu takie wyzwanie, trzeba było dojechać do centrum, w ogóle w metro wsiąść i tak dalej.
Tak. Bilety kupić.
A my tacy po prostu się wystraszyliśmy na samym początku, nie? Bo to takie wielka metropolia i nas to wszystko jakoś tak... Ale w momencie, kiedy już się dostaliśmy jakby do naszego hotelu, co też nie było łatwe, bośmy się zgubili, pamiętasz?
Ja. Tak, ale to była cała misja. To nie było tak, że jednym metrem, tylko myśmy tam robili przesiadki.
Tak.
To już był wieczór w ogóle, jak myśmy tam dotarli, no ale...
Tak, tak, tak. I myśmy w sumie zgubili się troszeczkę, bo jakoś żeśmy chyba za daleko wysiedli wtedy. I zgubiliśmy się tak troszkę, ale na szczęście już wtedy mapy Google działały, bo w momencie, kiedy były nasze pierwsze wyjazdy, tak jak Kokino Nero czy coś, to te mapy jeszcze nie działały, słuchajcie.
No. I nawet internetu nie było, bo to roaming wtedy, roaming tak nie działał.
Nie było, no. Roaming.
A zresztą Albania była i jest dalej poza Unią, więc tak naprawdę nie mieliśmy internetu. I dotarliśmy, te metra, to wszystko wiecie, poznawaliśmy, takie wielka ekscytacja, bo totalnie nowe rzeczy. Metrem to ja pamiętam, że ja jechałem raz w życiu w Rzymie, przed tą podróżą, w Rzymie, ale to był rok 2000.
W sensie przed tą podróżą, nie?
No i to było takie wyzwanie, ale taka ekscytacja, że patrz, dokonujemy tego, tego.
Tak.
Pierwszy dzień, w sumie noc, poszliśmy do jakiejś knajpy, w ogóle środek nocy, taka turecka, tak, oni panowie tam kebaby jakieś kręcili, coś.
To była jakaś właśnie turecka chyba knajpa?
Jeszcze pytali, skąd my ten, byli podziwieni, że tak na własną rękę i w ogóle, że to taka dzielnica, a wy tutaj się nie boicie.
<laughs> Dzielnica była troszkę taka podejrzana.
<laughs> No i właśnie dotarło do nas, gdzie jesteśmy w momencie, gdy wracaliśmy do hotelu. Bo się okazało, że tak, niedaleko od nas był komisariat policji. Jedną uliczkę dalej panowie zażywali podejrzane substancje. <laughs> Nie będziemy mówić.
Tak, nie możemy powiedzieć co dokładnie.
W następnej ulicy stały panie. Nie wiem, u nas to się mówi, że grzyby zbierają czy coś takiego. No i tacy, <laughs> wiecie, grzybiarki, tak.
Grzybiarki, no, grzybiarki ateńskie. I w samym centrum tego wszystkiego my po prostu wylądowaliśmy.
Tak.
Takie, no Janusz z Grażyną, kolokwialnie mówiąc, <laughs> Janusz z Grażyną i z kebabem.
I z kebabem. <laughs>
I no i się zastanawialiśmy, co my tu w ogóle robimy.
No ale na drugi dzień raniutko wstaliśmy i ruszyliśmy na podbój Aten. Pierwsze co pamiętam to te metra, to już była ekscytacja, już wiemy mniej więcej co i jak.
Tak.
Bilety sami kupujemy tu. No i dojechaliśmy, to nie był sam Akropol, tylko na dole jeszcze pod Akropolem tamte zabytki, ale Akropol już dumnie nam przyświecał.
Akropol. Pod Akropolem to było, no, jakieś inne te zabytki. Tak, w ogóle jeszcze z takich ciekawostek. My w tym naszym hotelu na ostatnim piętrze, ale chyba z naszego balkonu też, widzieliśmy Akropol.
Tak.
Że normalnie był wieczorem podświetlony i to było takie, o matko, jak pięknie. No, może gdzieś jak ten, jak odkopię zdjęcie, to wam wstawię.
I wiecie, i taka ekscytacja i takie niedowierzanie, jakie to jest proste.
Tak.
Że nie trzeba mieć Bóg wie ile pieniędzy i można...
Że można kupić ten bilet, wsiąść w ten samolot i samemu polecieć i nagle bam. I że nie trzeba do tego biura podróży, że wszystko można samemu. To było takie, że czuliśmy taką moc, nie?
No.
Że teraz możemy wszystko.
I takie, wiecie, wyzwanie, takie, że kurczę, daliśmy radę, podołaliśmy temu zadaniu. I bilety, pamiętam, że myśmy chyba kupili w granicach 100 złotych za osobę w dwie strony.
Mhm.
To nas tak mocno, mocno nas...
Właśnie to nas tak nakręciło, że można i że chcemy próbować dalej i chcemy próbować więcej. I kolejna bardzo ciekawa historia się wiąże z tymi Atenami. Właśnie to było mniej więcej, nie pamiętam, czy to było na pograniczu lat 2016 czy 17, czy 17, 18.
Chyba 17-18.
Chyba tak. W każdym bądź razie pewnego dnia... Słyszałeś?
To drzewo zatrzeszczało.
Kurczę! Myślałam, że w końcu będą jakieś większe stworzenia, byle nie dziki. <laughs> Myśmy chyba na trzeci dzień, czy tam czwarty, chyba na trzeci dzień.
Tak, bo chyba ogólnie byliśmy 5 dni.
5 albo 4.
4-5 dni jakoś tak.
Coś takiego, ale postanowiliśmy wybrać się do jeziorka Vouliagmeni, nie wiem do końca jak to się czyta.
Takie jeziorko termalne, które przez cały rok tam ma około 20 tam kilku stopni chyba woda.
Tak. No stwierdziliśmy w ogóle, że się tam wykąpiemy, nie? Ale na miejscu się okazało, że jest zimno i nie podjęliśmy się tego wyzwania, ale dotarliśmy tam najpierw chyba przez port, teraz już nie pamiętam, Pireus?
Mhm.
Gdzieś tam byliśmy.
Chyba tak. Tam było kilka przesiadek.
Musieliśmy zmieniać transport, najpierw gdzieś tam jakieś chyba metro, później autobusem, jeszcze jakimś pociągiem, znowu autobusem.
Później jeszcze autobus.
No i w pewnym momencie myśmy nie byli tacy obcykani z mapą. Google jeszcze, bo to no jak wiecie początek.
No i ona sama tak dobrze też nie do końca działała jeszcze.
Tak, tak, no jeszcze nie było takich gdzieś tam dokładnie punktów naniesionych, więc autobus nas <laughs> wyprowadził na manowce. Myśmy wyjechali gdzieś w ogóle dalej od tego jeziora i to, nie wiem, no parę chyba z 2-3 kilometry na pewno.
No, myślę, że z 2-3 kilometry dalej.
I wysiedliśmy gdzieś na jakimś zadupcewie, brzydko mówiąc. Wokół nic, tylko były jakieś skały, woda, tam chyba jeszcze para Azjatów z nami wysiadła, nie?
Tak, bo myśleli, że my wiemy Gdzie wysiadamy, nie?
<laughs> No.
<laughs>
I razem z nami wysiedli, ale jak się chyba skapnęli, że my też nie ogarniamy, no to udawali, że oni wiedzą. No myśmy jakoś tak odnaleźli ten punkt tego jeziorka na mapie. Tak na paluchu chyba przybliżyliśmy wtedy, że to nie jesteśmy tu i musimy się mniej więcej w tę stronę kierować, a raczej zawrócić z trasy.
Tak.
Coś mnie zaswędziało, żeby dotrzeć tam. W pewnym momencie zobaczyliśmy taką jakby linię brzegową, takie piękne skały, jakąś plażę na dole i przed nami była w sumie taka pusta droga, za bardzo nic nie jechało. Myśmy tą drogą w ogóle szli.
Tak, no.
I postanowiliśmy zejść tam, też postaram się wkleić, co to było dokładnie. I w momencie to słońce na nas zaczęło pięknie świecić. Mimo że tam było z 15 stopni, to zrobiło się tak nagle bardzo fajnie. Słońce, woda wokół, skały, jeżowce.
Jeżowce pod wodą.
I tak siedliśmy sobie tam na tej plaży. Ja wtedy pracowałam w barze, słuchajcie, osiedlowym. I nie byłam taka do końca szczęśliwa w tym miejscu, w którym się wtedy znalazłam. I siedząc właśnie, coś tu na mnie wleciało. Odbił.
Taka sytuacja.
No, mówiłam, że nagrywamy na spontanie i będą różne akcje chore. <laughs> Ja się boję owadów. Siedliśmy sobie tam nad tą piękną zatoką i w ogóle zaczęłam tak rozmawiać z Wojtkiem. Mówię, kurczę, niedobrze mi jest w tym miejscu, w którym jestem, a chcę się rozwijać. Chciałabym robić coś swojego, nie wiem za bardzo co. W sumie lubię komputer, w sumie lubię pisać. Może w tę stronę, może chciałabym coś spróbować. A tak właściwie to zaczęliśmy gadać o tym, że zobacz, kurczę, jak fajnie nam się podróżuje, nie? Że to jest coś, co jakoś tak właśnie otwiera do rozmów i nie wiem, sprawia, że nasz świat się staje piękniejszy i jacyś tacy byliśmy zadowoleni, pełni życia, energii i stwierdziliśmy, że może warto byłoby spróbować czegoś innego. Wyobraźcie sobie, że potem właśnie wylocie do Aten minął, nie wiem, tydzień czy coś w tym stylu i ja napisałam wypowiedzenie.
Zaraz po powrocie.
Tak?
Tak, po powrocie zaraz z tego już zapadła decyzja, że wracamy i składasz wypowiedzenie, żeby wszystko było ok, to z pełnym okresem wypowiedzenia, żeby też się zachować.
Aha. No, bo już nie pamiętam, to było parę lat temu. Tak, tak. Tak. To było jeszcze, żeby zdążyć na Wielkanoc chyba, nie? Żeby już Wielkanoc mieć taką spokojną. Mimo wszystko to były tam bardzo wesołe różne sytuacje i dobrze wspominam bardzo pracę w tym miejscu. Aczkolwiek no, nie czułam, że się rozwijam, nie? Ja jestem z natury, można powiedzieć, taką artystką trochę. I to zawsze tak było od dzieciaka. W ogóle śpiewam też trochę, wam powiem.
No to i ten, Paulinka śpiewa, jakie to tam te znasz?
Ej, za górami zaraz kiedy byli się stale nie górale.
Mamy sen, jeden smutny, bo miał żonę.
Super.
Smaczna bułeczka prosto z grilleczka.
No super.
No i mi się zrymowało.
Na razie bardziej w ubikacji, ale długa też była historia z tym. No jestem duszą twórczą. Chciałam zmienić tą sytuację, w której byłam wtedy i tak się stało, no. Dzięki wielkiemu wsparciu Wojtasa, bo gdyby nie wsparcie Wojtka, no to by się nie zadziało po prostu.
No, ale to też mogliśmy pozwolić sobie na to przez to, że ja miałem stabilną pracę.
Stabilną pracę. Ale wiesz, no dzięki tobie to też jest, no bo gdybyś na przykład nie miał stabilnej pracy, nie mielibyśmy, nie wiem, takiego jednego pewnego źródła tego dochodu, no to musiałabym zostać.
No,
A tak powiedziałeś, no dawaj, nie? Graszka, no co ci szkodzi? No i tak było. Gdyby nie też ten wyjazd i nie to, nie wiem, że się zgubiliśmy tam w tym Vouliagmeni, nie?
zgubiliśmy.
I znaleźliśmy to piękne miejsce, siedliśmy i poczuliśmy taki zastrzyk pozytywnej energii, słońca, tego wszystkiego. Mogłoby się to nie wydarzyć, słuchajcie.
Jak to mówią, nic nie dzieje się w życiu bez przyczyny.
Ta podróż była nam chyba pisana i potrzebna, bo odmieniła bardzo wiele. Gdyby nie ta podróż, też nie zaczęlibyśmy prawdopodobnie podróżować w ten sposób, w jaki podróżujemy.
Nie byłoby tego momentu przełomowego, żeby rozpocząć z YouTube'em.
Tak, w ogóle, żebyś ty z czasem zrezygnował z pracy i żeby jakoś to się zaczęło wszystko fajnie kręcić.
To tak.
Przede wszystkim nie byłoby chyba tego spokoju takiego, który się pojawił wraz z naszymi zmianami. Myślę, że to jest dobry czas, żeby powoli kończyć ten film, żeby nie wyczerpały nam się tematy.
Ja jeszcze tylko jedną rzecz chciałem wspomnieć.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, kogo spotkaliśmy jadąc pociągiem, wracając z tego jeziorka Vouliagmeni.
Wiesz co, pamiętam.
Taką panią, która miała 90 chyba 4 lata i wyobraźcie sobie, tak, podała nam adres na kartce i w ogóle.
Taka... Mhm. I nas zapraszała do siebie. <laughs> Mhm.
I wyobraźcie sobie, że my ją spotkaliśmy w Atenach, a ona urodziła się w Kongo.
Mhm.
Urodziła się w Kongo, opowiadała nam całą historię swojego życia i w ogóle.
Pierwsza taka ciekawa historia.
I właśnie o tych podróżach zaczęła nam opowiadać i wiecie, i to było takie też, kurczę.
Otwarcie też takiej głowy nam na to, ile jest interesujących osób na tym świecie. Że jakby wybierając się za granicę samodzielnie odkryliśmy, że nie tylko możemy zobaczyć piękne rzeczy, możemy nauczyć się czegoś o kulturze, możemy zjeść coś smacznego, ale możemy też poznać wiele ciekawych osób, które nam w głowie troszeczkę odmienią. I właśnie tak pomyśleliśmy, że kurczę, trzeba iść w to i zobaczyć, co jest na tym świecie dalej. Nie zamykać się jakby w tym takim schemacie i wygodnym podwórku, w cudzysłowie, jakie znamy, ale otworzyć się na ludzi, I na świat, bo podróże uczą, podróże kształcą i uważamy, że nic tak nie otwiera i nie uczy, jak właśnie podróżowanie i warto zrobić to na własną rękę, chociaż raz, żeby się przekonać, jaki ten świat jest piękny i jacy ludzie są fajni.
I co?
Mamy nadzieję, że Wam się oczywiście podobało. Nam bardzo miło z Wami się rozmawia.
Dzisiaj?
Wojtek był. Tu mam. Oczek. Do Ciebie wleciał.
Ej, taki.
O, i to mi się działo, nie powiem gdzie. Dobra, zapinam tę kurtkę, popatrz, tylko człowiek na chwilę się rozepnie, a tu jakieś zielone stwory. Mówiliśmy, że będzie zaskakująco w tych odcinkach. <laughs> Wam się.
Jeszcze raz chciałem powiedzieć, że jak macie jakieś tematy, które was ciekawią, macie jakieś pytania, coś, piszcie śmiało w tych komentarzach. My postaramy się odpowiedzieć, jak nie od razu w komentarzu, to poruszyć to w temacie kolejnego odcinka. Tak jak widzicie w dzisiejszym, jedna osoba pytała o te nasze pierwsze podróże, więc od razu ten temat wyczerpaliśmy.
Mamy nadzieję.
Na tyle, na ile. A jak nie, no to pytajcie dalej, my doopowiemy.
<laughs> To jeszcze będziemy go wyczerpywać jak wodę ze studni. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie okejeczkę dla nas taką motywacyjną w górę. Zostawcie nam również subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to przypominamy, że jest taka możliwość, żeby kanał zasubskrybować. Kliknijcie również w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi filmami kolejnymi, nie tylko z tymi leśnymi, wędrówkowymi, ale także z innymi materiałami. I to chyba tyle z naszej pogawędki. My idziemy sobie dalej w las, bo las wzywa nas. I do zobaczenia w następnym odcineczku.
Ahoj!